Restauracje z kuchnią hiszpańską budują swoją pozycję w Polsce. I choć kuchnia włoska czy azjatycka jest częściej wybierana przez Polaków, to kuchnia hiszpańska zdobywa coraz większe grono wielbicieli. O rynku gastronomicznym w Polsce, smakach Hiszpanii w Polsce porozmawiamy dzisiaj z właścicielem restauracji Bilbao, Mariuszem Kanią. Bilbao działa od ponad roku. Jak ocenia Pan ten czas?
No dla mnie to jest czas przede wszystkim debiut debiutu na, w branży gastronomicznej, więc mi się nakłada wiele różnych doświadczeń nowych z nowego lokalu, ale też z nowej branży, więc no bardzo intensywnie. To jest, jest branża, która charakteryzuje się w stosunku do innych, z których, w których miałem okazję pracować, no olbrzymią intensywnością. Tu się dzieje wszystko z godziny na godzinę, niemalże, a na pewno z dnia na dzień, a nie z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc, jak w innych branżach. Także no, bardzo intensywny, bardzo intensywny czas. No, niezwykle ciekawy też, bo tutaj się ogniskuje wiele, wiele różnych zjawisk. Mam taką naturę obserwatora i analityczną, taką trochę sentymentalną, w związku z tym porównuję sobie do różnych moich doświadczeń poprzednich i rzeczywiście jest bardzo wiele takich obszarów, w których zjawiska, które występują w innych branżach, tu się bardzo intensyfikują.
Mhm.
No, relacji społecznych, no w ogóle bardzo, bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy.
<laughs> Z kolei jesienią tego roku restauracja otrzymała, y, została doceniona przez, przez Hiszpanów i, i, i otrzymała y, znak jakości przyznawany przez Komitet Certyfikacyjny w Hiszpanii.
Tak jest.
Jak Pan odbiera to wyróżnienie?
No, oczywiście bardzo pozytywnie. To jest docenienie i mnie, i zespołu, który nad tym pracuje. Założenie było takie, żeby tą hiszpańską kuchnię, a szczególnie pinchosy, które takie były najbardziej charakterystycznym elementem tego, co na tą scenę kulinarną warszawską chcieliśmy wnieść. Także rzeczywiście jesteśmy pierwszą restauracją, która przed upływem roku funkcjonowania dostała takie wyróżnienie od, od właśnie ambasady.
Mhm. Mhm. Powiedział Pan o tym, że ten rok był <laughs> bardzo intensywny, że dużo się dzieje. A co jest takim według Pana największym wyzwaniem dla restauratorów obecnie w prowadzeniu własnego lokalu?
Oj, co nie jest w obecnym czasie? To jest, to jest na przykład jeden z tych elementów, które, o których mówiłem, że się ogniskują. To jeśli weźmiemy sobie, co podrożało najbardziej? Praca, żywność i energia.
Koszty, rachunki, żywność. Mhm.
Trzy podstawowe składniki funkcjonowania lokalu gastronomicznego, więc jakby to, jeżeli w jakichś różnych branżach czy prywatnie odczuwamy w jakimś stopniu te aspekty, no to tu w branży gastronomicznej wszystkie na raz.
W związku z tym, no to to jest duże wyzwanie, bo to ciężko sobie wyobrazić, żeby karta drożała i była, nie wiem, aktualizowana, nie wiem, dwa razy w miesiącu. To raczej tak się tego nie stosuje.
No w końcu goście nie przyjdą, jak takie będą podwyżki, prawda?
Karty goście, goście nie przyjdą, a poza tym nie mo- no dokładnie tak i, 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 i też kartę się zmienia, powiedzmy sobie sezonową, nie wiem, kilka razy w roku, dwa, trzy razy w roku, no więc to, to jest taka okazja do tego, żeby skalkulować i, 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 i zrobić nowe ceny, a nie żeby je, że tak powiem, podwyższać w trakcie.
To też nie można ich wystraszyć podwyżkami.
Do czego tu i ówdzie jesteśmy zmuszeni, no ale, ale jest to, to, to jest rzeczywiście spora, spore wyzwanie, żeby, żeby, żeby sprostać tym wciąż rosnącym z tygodnia na tydzień, z dostawy na dostawę, z miesiąca na miesiąc, jak w przypadku na przykład energii elektrycznej, żeby sprostać tym kosztom i, tak powiem, zrównoważyć to pod względem, no, jakby cen i, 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 i dochodu.
Mhm.
To, to, taka, to taki aspekt ekonomiczny, który teraz jest, jest, jest myślę, dosyć, dosyć mocno widoczny.
Mhm. A patrząc na, na Pana działalność restauracyjną, gastronomiczną, jak, jak ocenia Pan stołeczny rynek, stołeczną gastronomię?
Ja myślę, że Warszawa jest bardzo bogatym rynkiem, znaczy jest olbrzymia ilość oferty i różnorodności i tak dalej.
No tak, dużo.
Aczkolwiek my akurat jesteśmy w takiej niszce tych restauracji hiszpańskich, których w Warszawie chyba jest ponad trzy tysiące takich aktywnych, powiedzmy sobie, punktów gastronomicznych czy miejsc gastronomicznych, około tysiąc siedemset restauracji.
Mhm.
Polacy bardzo lubią kilka y, takich y, kuchni międzynarodowych, oczywiście poza Polską, ale to w zasadzie chyba Polska Włochami stoi, tak można powiedzieć.
Tak. No, kuchnia włoska najpopularniejsza gdzieś tutaj jest w naszym kraju.
Najpopularniejsza. Azjatycka bardzo popularna, tak, z, z takim wyraźnym też japońskim, tak, i rameny i sushi. No a my reprezentujemy równie bogatą jak włoska, europejską kuchnię hiszpańską, śródziemnomorską.
No ale nie jest ona aż tak popularna jeszcze w Polsce.
Nie jest, nie jest popularna, kojarzy się z kilkoma potrawami, a my jeszcze mamy w Bilbao taką, taki sznyt atlantycki. To jest trochę co innego, to znaczy Hiszpanie są w zasadzie trzy, taka kontynentalna, śródziemnomorska, to najczęściej kojarzona i rozpoznawana, no i właśnie atlantycka.
Mhm.
Ona ma troszkę innych cech, ale jak się w Hiszpanii zapyta przeciętnego jakiegoś tam Hiszpana, to o pytanie, gdzie się najlepiej zje, to powie albo w kraju Basków, albo w Galicji, czyli właśnie na północy, na północy kraju.
Mhm.
Mam, mamy z czego czerpać, tak, w, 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 w Bilbao. Ale wracając do, do, do gastronomii, no to, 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 to myślę, że to, co jeszcze takim jest bardzo charakterystycznym elementem, no to jest wielość wegetariańskiej oferty.
Tak.
Tak? To chyba gdzieś, gdzieś, gdzieś mi się właśnie przewinął taka informacja, że obok Berlina to jesteśmy chyba najbardziej takim wegetariańskim przynajmniej w, w aspekcie gastronomii i oferty gastronomicznej miastem w Europie.
Jest bar- bardzo dużo, zwłaszcza w Warszawie. Mhm.
Także to, to, to jest taki bardzo, bardzo wyraźny trend. No my w kuchni hiszpańskiej mamy olbrzymie wyzwanie z ofertą wegetariańską, no bo, bo jest albo rybna, rybna, mięsna, ale taka warzywna, no to jest, no to jest bardzo dużo produktów i wszystkiego, serów, oczywiście największą <clears throat> ofertę wegetariańską prawdopodobnie to mamy w karcie win.
Kuchnia bardziej mięsna albo rybna.
To wszystko jest wegetariańskie.
Okej.
<laughs> Nawet wegańskie bym powiedział.
A to też jest tutaj trend, tak, no te wina wegańskie coraz bardziej popularne się robią. I patrząc na te trendy, o których tutaj mówimy, i kuchni, win, ale też i wyzwania restauratorów, w jakim kierunku Pana zdaniem będzie dalej podążać gastronomia w Warszawie, w Polsce?
Hmm? No, ja myślę, że to, to co się, yy, znaczy to, te, ten, ten wegetariański trend, to myślę, że to jest w ogóle taki yy, kulturowy yy, zmiana yy, odpowiedzialności za środowisko i, i, i za własne zdrowie, bo to chyba nie jest tajemnica, aczkolwiek może nie aż tak bardzo powszechna wiedza, że jednak nam te duże ilości mięsa to nie służą, więc, więc jakby to,
No, dużo osób rezygnuje z jedzenia mięsa, prawda? Albo ogranicza. Mhm.
tak, więc w związku myślę, że, myślę, że to jest ten kierunek, w który, którym to, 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 te, ten trend będzie się mocno pogłębiał. To, co się podoba w takim sposobie, stylu funkcjonowania, to jest taki ten food sharing, czyli że bierzemy różne mniejsze porcje i dzielimy się nimi i, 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 i mniej taki obiad klasyczny, a bardziej takie właśnie smakowanie i spędzanie czasu wokół tego jedzenia niż samo pożywianie się, tak?
Tak.
No to to też jest do, dosyć, dosyć taki zauważalne i, i chętnie przyjmowane. No to akurat my w kuchni hiszpańskiej no to mamy tapasy, tak? To więc, więc jakby tutaj to się fajnie wpisuje w tych, w, właśnie w, ta, w taki trend.